Embrace the chaos.
Dzień dobry, witam serdecznie w tym jakże bardzo zaplanowanym odcinku, który jest kolejnym codziennym odcinkiem.
Tak naprawdę to nie.
Słuchajcie, w razie czego, jeżeli ma ta seria ma mieć jakąś roboczą nazwę, to kiedyś podobny projekt nazywaliśmy niecodziennym codziennikiem.
Moi drodzy, jak sama nazwa wskazuje, dziennik internetowy będzie wychodził co tydzień albo co dwa, w zależności od tego, kiedy komornik z...
I myślę, że to jest dobra nazwa na wszelkie codzienne projekty w moim wykonaniu. Po prostu są niecodziennie codzienne, dlatego że ostatni odcinek wyszedł w tym momencie chyba pięć dni temu, no ale po drodze wydarzył się Copernicon. Na Coperniconie wydarzyło się dużo fajnych rzeczy i o ile miałem zaplanowane dwa odcinki do przodu, to okazało się, że przygotowanie się do tego wszystkiego troszkę więcej czasu zabrało niż zakładałem.
Także chuj bombki strzelił, choinki nie będzie.
Ale jutro już spokojnie obejrzycie sobie na tym kanale kolejny odcinek waszej ulubionej codziennie, niecodziennej serii. Chciałbym jeszcze poinformować, że ten odcinek jest nagrywany, żeby trochę wznowić tempo tworzenia kolejnych odcinków, więc montaż w nim będzie dużo bardziej minimalistyczny.
Tak naprawdę to nie.
Także proszę nie zakładajcie z góry, że będzie tutaj milion fajerwerków, eksplozja za moimi plecami i tak dalej. A to jest takie granie na emocjach teraz, żeby tutaj była eksplozja, co nie? Będzie? Możemy?
Jeszcze jak?
Mogę nawet green screen rozciągnąć.
To jest okrutnik, no.
O, jest. Je. Fajne. Dobrze, co się działo w internecie przez tych kilka dni, kiedy mnie nie było? Z mojej perspektywy najważniejszym wydarzeniem, które się rozgrywa, jest prawdopodobnie to, że za dwa dni wychodzi płyta Taco, jeżeli dobrze liczę. A w momencie, kiedy to oglądacie, to już jutro, więc jest jakaś mała szansa może, że kurier za szybko przywiezie i nie zostawi awizo. Wink.
Wracam i widzę awizo.
No jakby tak się stało, to byłoby fajnie, dlatego że podejrzewam, że to dostanie na pewno dedykowany odcinek w codziennym niecodzienniku. Jeżeli natomiast tak się nie stanie, to dobrze, bo mam jeszcze kilka tematów do przerobienia, które warto byłoby zahaczyć. Też to jest fajny moment, żeby was zachęcić do tego, żebyście podesłali jakieś propozycje, co warto byłoby poruszyć. Możemy też zrobić taką małą tradycję, że jeżeli jest coś, co przyciągnęło waszą uwagę, to po pierwsze możecie to wysyłać na nasz Discord w propozycjach tematu, a po drugie, no macie tutaj na dole sekcję komentarzy, która jest ostatnim kręgiem piekła, ale
Jak wygląda piekło?
czasami zdarza się coś wartościowego, więc jeżeli macie fajną propozycję na odcinek na któryś z dni, zachęcam, zapraszam serdecznie, fajnie.
No i dobre.
Słuchajcie, z takich ważnych wiadomości z ostatniego tygodnia to dotarł do mnie na przykład artykuł o tym, że pani zdaje się w Singapurze zapłaciła za kraba w przeliczeniu pięć tysięcy sześćset złotych, a myślała, że zapłaci trzydzieści, a to była cena od jakiejś tam małej części tego kraba, a tak naprawdę to nie, bo cały krab kosztował pięć tysięcy sześćset złotych. I ona powiedziała, że nie ma tyle pieniędzy, a właściciel restauracji zaoferował parę stów zniżki, no i wezwali policję. To powinien być dzisiejszy odcinek, tak? To jest najmocniejsze, co dla was mam, przysięgam. Kryspin, możesz tutaj w ogóle w, wpisz sobie krab <laughs> na Wyborczej, to czytałem, nie wiem, wyskoczyła mi reklama i Stwierdziłem, że o, drogi krab, sprawdzę. I to jest właśnie marketing dwudziestego pierwszego wieku. Możesz robić najlepszy tytuł, a i tak wygra z tobą drogi krab.
Zobacz, że kraby są wszędzie, ej, szybko to raczej nie minie.
Znaczy to szczerze, powinna jej się zapalić lampka kontrolna w momencie, kiedy zobaczyła tego kraba. Czy ta wielka bestia wygląda, jakby kosztowała trzydzieści złotych? No nie sądzę, nie sadzę. Nie ma drzew w tym sadzie. To jest taki odwieczny lęk, który nigdy nie został wypowiedziany na głos. No mi się to nigdy nie zdarzyło, ale nie wiem, czy mieliście kiedyś taką kompulsywną myśl. Idziecie do restauracji i zamawiacie jedzenie, albo idziecie nawet gdziekolwiek i zamawiacie cokolwiek, gdzie jest taki zwyczaj, że płacicie na koniec usługi. Może to być dowolny bar, może to być cokolwiek, sklepik szkolny, whatever. Ale jeżeli płacicie na koniec, co, co się dzieje w sytuacji, w której wy spożywacie to, co macie przed sobą i potem okazuje się, że nie wiem, konto wam nie działa w banku? To jest największy koniec świata. Jakby ja bym opuścił już chyba tą planetę, bo nie wiedziałbym, co ze sobą zrobić. To jest tak stresujące. To samo się może stać na stacji benzynowej. To nie jest wypłata pracowników Awizex, żeby ją po prostu przesunąć w czasie. To nie jest takie łatwe. Autentycznie nie wiem, co bym poradził w takiej sytuacji. Ale okej, no w internecie działy się też inne rzeczy, dlatego teraz wejdę na Twittera i na szybko znajdę sobie jakiś temat, bo jestem kompletnie nieprzygotowany.
Embrace the chaos.
A wiem, że jak nie nagram dzisiaj, to nie nagram w ogóle. O, trenduje Taco Hemingway, proszę państwa, bo koncert był do kupienia Taco Hemingway, znowu wracamy do Taco. No i co się działo w związku z tym koncertem? Po pierwsze, widziałem newsy, że trasa została <laughs> zorganizowana przez ekipę Friza. To znaczy, prawdopodobnie regulamin po prostu został przeniesiony bezpośrednio z regulaminu frizowskiego. No i tak się niefortunnie zdarzyło, że ktoś nie usunął w informacji o tym, że organizatorem trasy jest Friz. Chyba że przypadkowo spilnęli i okazuje się, że tymi sekretnymi fitami, które na stronie Taco są oznaczone znakami zapytania, będą po prostu ludzie z ekipy i Gen Z. Hania, jakby ty, ty masz pasa, tak? Hania możesz. Kto jest jeszcze w ekipie Friza? Julia Żugaj. Nie jest w ekipie Friza, ale Julia Żugaj też może wystąpić na tym albumie, ale co do niektórych mam wątpliwości, czy oby na pewno są najlepszym fitem. To jest naj, najbardziej beznadziejny odcinek, jaki nagrałem od dawna. O mój Boże, <laughs> żeby nikt tego nie zobaczył. Tak, i można było dzisiaj kupić też bilety na koncert. To też prawdopodobnie nie wiecie, że można było kupić bilety na koncert Friza. I te bilety się sprzedały po chwili, jak to zwykle bywa z popularnymi koncertami.
Chuj przeklęty.
O, dobry news, <laughs> dobry. Moja kariera w internecie jest taka skończona. O, a propos skończonych karier w internecie, to dużo osób ostatnio gada, a to jest akurat poważny temat. Dużo osób ostatnio bardzo gada o tym, że kariera pewnego bardzo znanego youtubera, który od kilku lat nie nagrywa, tu się dzieje to, że są jakieś doniesienia czy coś i, i powiem kompletnie szczerze, że ja mam taką reakcję typu Chryste. Trochę tęsknię za czasami, kiedy największymi dramami na YouTubie było to, że ktoś zjadł banana i się zżygał do miski. Ja wiem, że to może brzmi niepoważnie, Kurde, mam taką nostalgię, szczerze, mam taką nostalgię do tego momentu, kiedy to życie było prostsze, kiedy te problemy były prostsze, albo przynajmniej nie były poruszane, więc one były i to wcale nie jest takie proste i wesołe, ale wiecie, o co mi chodzi, tak? Mam nadzieję, że nie powiedziałem tego w jakiś maksymalnie zły, niedobry sposób. Tak czy inaczej chciałem tylko zaznaczyć, że wiem, że dużo osób mnie tam oznaczało, pytało, czy będzie na ten temat odcinek. Nie, na ten temat nie będzie odcinka na tym kanale, dlatego że uważam, że to jest coś, co jakby każda plotka może tutaj być taką bombą, którą się bawimy, tak? I to jest temat, w którym ja się po prostu nie czuję kompetentny. Moim zdaniem powinny się tym zajmować odpowiednie instytucje, a jeżeli jakiś youtuber czuje się na tyle kompetentny, żeby poruszać ten temat, no to ja błagam, po prostu nie idźmy w sensację, tak? Idźmy w bardzo sprawdzone informacje, idźmy w formalne drogi załatwiania takich rzeczy i bądźmy ostrożni, bo tutaj ruch w dowolną złą stronę może zrobić komuś krzywdę i to nie mówimy tylko o tym youtuberze, ale też całej masie innych osób. Zresztą podobna drama miała już dłuższy czas temu miejsce z Konopskim i Leksiem i patrząc na zapał niektórych osób do tego, żeby wskakiwać w tą sensację, to moja pierwsza reakcja jest taka, że cholera, albo się niczego nie nauczyliśmy, albo ludzie, którzy rzeczywiście ten temat poruszają, są bardzo pewni tych rzeczy, które mówią. O, oby byli. Może ja się po prostu z wiekiem czuję jako większy głupek, który nie jest najlepszą osobą na świecie do poruszania najpoważniejszych tematów. O, wiem, co jeszcze się wydarzyło, z czego nie będzie dedykowanego odcinka, ale jest na poziomie newsa o krabach. Nie babram się z reguły w tematy Fame M M O podobne. Nie jest to po prostu coś, co mnie interesuje, tak? O ile to jest nieszkodliwa zabawa na zasadach sportu, okej. Natomiast w momencie, kiedy wyskakuje mi na głównej Twittera news o tym, że no nie chcę ich nazywać dziećmi, ale jakaś część mnie już mówi mi: Dominik, jesteś w tym wieku, kiedy masz pełnego pasa, żeby powiedzieć, że dzieci walczą ze sobą w federacji, która jest sygnowana twarzą Lexi. Słuchajcie, Tony Chaplin versus Gawronek na Clout M M A dwa Fire Emoji. Czas na walkę z udziałem zawodników młodego pokolenia. Przed wami najmłodsi zawodnicy w historii Freak Fightów. I ja mam tutaj taki trochę dysonans z tym. Mądre słowo, więc nie wiem, czego dobrze użyłem. Chodzi o to po prostu, że jest to zjebane. Dla mnie, tak? W mojej opinii. Dla mnie jest to troszkę nie ten kierunek, w którym powinny iść Freak Fighty, które od dłuższego czasu starają się taki sygnał puszczać jednak do internetu, że hej, to jest sport, tak, nie chcemy, żeby ludzie robili patowartości, ale i tak te patowartości często się w różnych freak fightach wydarzają. Potem widzicie walkę dzieciaków w wieku młodego liceum. Jakby spoko, w tym wieku totalnie serio można uprawiać sport profesjonalnie. Sam uprawiałem sport profesjonalnie, jak byłem jeszcze młodszy. A mój największy sekret, trenowałem kickboxing. Trenowałem chyba też przez chwilę karate, ale to byłem bardzo młody, ale w gimnazjum trenowałem kickboxing, byłem beznadziejny, ale byłem nawet na jednym turnieju i przegrałem. Tak czy inaczej, jestem po prostu zdania, że to jest spoko, żeby dzieci po prostu ćwiczyły sporty walki, no to to jest oczywiste, dlaczego ja to mówię. Natomiast, natomiast problem zaczyna się wkradać wtedy, kiedy bierzemy te dzieciaki, które trenują sporty walki i nagle rzucamy ich w freak fighty, które jednak mają dużo, to było fajnie poruszone w programie Papiery Rozwodowe, które prowadzą Maciek Dąbrowski i Miszon, że to jest jednak ta różnica mała, że z jednej strony macie spoko, y, uczmy się sportu, a z drugiej strony macie kurwa freak fighty ze wszystkim, co idzie za kurwa freak fightami. I potem mamy wielkie Pikachu, że dzieciaki coraz bardziej jarają się nagrywaniem różnych scen przemocy i nie no, przecież freak fighty nie są z tym stare totalnie związane, ale poddymy i zróbmy walkę szesnastolatków. Jakie mamy reakcje pod tym postem? Znaczy reakcje, powiedziałbym, są zdrowe. <laughs> Poczęty stand-up napisał: walka odbędzie się na zasadach przedszkolnych na materacach, dwie rundy po trzydzieści minut leżakowania pod nadzorem pań, następnie budowanie ciężarówek z klocków. No to jest ten jeden moment, kiedy stand-uper autentycznie był zabawny. Oddaję ci to, Poczęty. <laughs> Ktoś tam napisał dalej, że podpisywanie umowy pod nadzorem rodzica robicie. Oni mają po piętnaście szesnaście lat. Jakby spoko, ćwiczmy sporty profesjonalnie, ale robienie zdawania sobie po ryju show, ja już widzę, jaki to będzie wzór do naśladowania przez kilka lat jeszcze młodsze dzieciaki, w momencie, kiedy zobaczą niewiele starszych od siebie bohaterów freak fightów i zaczną sami za garażami robić profesjonalne treningi. Fajnie też, że młodzi ludzie będą mieli jeszcze fajniejszą zachętę do zapoznania się z promowaną przez wielu zawodników, wielu różnych federacji, kulturą więzienną, całą tą grypserką, czy jak to się tam nazywa, nie wiem, nie byłem nigdy w sztumie.
To co, świeżak? Sparring wieczorem. Hmm? Ponapierdalamy się troszkę, co?
Znaczy dla mnie w ogóle, ja to mówię jako osoba z zewnątrz, tak? Boże, dlaczego ja dzisiaj gadam o freak fightach? Co się stało? Przez to, że nie mam tematów. Mówię, co mi ślina na język, albo język na ślinę. Dla mnie generalnie sam fakt tego, że Lexy Chaplin jest twarzą tej federacji, jest już co najmniej takie mocno dziwne, patrząc na to, że znaczna część fanbase'u Lexy wygląda jeszcze tak.
No zarówno.
No ja bym powiedział szczerze, że jeżeli na twoją federację ludzie kupują dwa bilety, nie dlatego, że chcą się wybrać z drugą połówką, tylko dlatego, że muszą tam iść pod nadzorem rodzica, to jest spora szansa, że nie jesteś może odpowiednią osobą, żeby promować freak fighty. Nie wiem w ogóle, dlaczego influencerom ubzdurało się, że jeżeli oni powiedzą albo zasygnalizują, hej, od tej pory mój content nie jest skierowany do dwunastolatków albo siedmiolatków, jest skierowany do dorosłych, poważnych ludzi, to z automatu tak będzie, tak?
Proszę cię, no nie idź nigdzie, no chodźżeż.
Żegnaj, adios.
Nie no chodźżeż, no proszę cię. No Heniek, kochanie, chodźżeż!
To, że my sobie uznamy, że nagle robimy content dla dorosłych, albo zrobimy jeden poważniejszy filmik, albo jedno poważniejsze wystąpienie, nie sprawi, że nagle zaczną nas oglądać sami dorośli ludzie. To tak nie działa. Dalej będziemy mieli dziecięcy fanbase. Wiecie, ja bym mógł teraz nagrać, jak skaczę do basenu pełnego kulek, a i tak by mnie oglądali sami lekarze i prawnicy. Po prostu mniej by im się spodobał ten film. Pozdrawiam moich widzów, szanowni państwo. No nie wiem, ale z drugiej strony może niepotrzebnie się burzę, bo jak weźmiemy tych dwóch chłopaków i dodamy do siebie ich wiek, to prawie na pewno będą pełnoletni. Prawie. Wiecie co, to ja już chyba zostanę przy tym krabie. Mówiłem już, że ten skurwiel kosztuje pięć tysięcy sześćset złotych.
Co jeszcze mogę wam powiedzieć? Fajnie było na Coperniconie, to mogę wam powiedzieć. Żałujcie, że nie byliście na Coperniconie, ale w tym roku zrobiliśmy trochę z Pawłem Lakarnumem taką małą, można powiedzieć, trasę koncertową po Polsce. Zagraliśmy na bardzo wielu różnych eventach i mega jest nam miło, że spotkaliśmy też tylu ludzi, bo ostatnio mieliśmy okazję pojawić się na eventach w dwa tysiące osiemnastym i był to dla nas spory szok, jak dużo się was zrobiło. Co jeszcze? Moje włosy zostały obrażane na Coperniconie.
Dominik, gdzie znalazłeś fryzjera, który cię uczesał na Mikołaja Kopernika?
To się po prostu nazywa cosplay, no.
Miałem też okazję znowu gościnnie wystąpić na D T P i nie poszło lepiej niż za pierwszym razem. Także jeżeli będzie jakiś odcinek z tego w wykonaniu dwóch typów, to też może jakieś małe cameo się tam pojawi z mojej strony. Ja naprawdę chciałbym zobaczyć jeden odcinek D T P, w którym wyjdę jak człowiek. No ale może kiedyś, może kiedyś, nie tracimy nadziei, moi drodzy. A wy nie traćcie nadziei, że kolejny odcinek będzie tak samo bezsensownym strumieniem świadomości, jakim był ten odcinek, dlatego że następny odcinek będzie przygotowany, obiecuję, ale obecnie jestem spóźniony cztery minuty. cztery minuty temu zacząłem oficjalnie swojego streama, który no będzie za moment, więc uciekam, bo już nie mam więcej czasu, ale bardzo miło się z wami gadało o pierdołach. Mam nadzieję, że przynajmniej przez krótki moment uśmiechnęliście się dzisiaj z żartu pana stand-upera poczętego, bo z mojego to tak trochę. No i pamiętajcie, pozostańcie lekko... E... O, w ogóle to jest ciekawy motyw jeszcze, kurde, mogłem o tym powiedzieć, że wciągnąłem się w TikToki płaskoziemców.
Jedziemy!
To jest najwspanialsze uniwersum. Cały wyjazd w Toruniu, każdy wolny moment odpalałem TikToka i algorytm wyszkoliłem tak, żeby pokazywał tylko treści płaskoziemców. Czasami się jeszcze Sajfan wyświetla, ale wtedy go wszyscy jadą i mówią, że jest idiotą i opłacanym agentem.
Perfekcyjnie mnie zdiagnozował.
Ale to jest w ogóle niesamowite, bo się okazuje, że jak się przekroczy pierścień lodu, który otacza naszą płaską ziemię, są dwa przejścia, jest letnie i zimowe, to za tym są kolejne kontynenty.
Ja poproszę o materiał.
Tych kontynentów według różnych teorii jest albo około dwunastu, albo są tam po prostu inne wersje Ziemi. Na przykład kosmici tam mieszkają, dinozaury tam mieszkają, twój stary tam mleko. <laughs> Dobra, kończę, zanim znowu będę skancelowany. Siema. O, jest. Je. Fajne.